Mm. No
O, Elwira, ale się objadasz?
Możemy?
Trochę się objadam.
Słyszeliśmy, że tutaj jakimiś ciastkami częstujesz.
Trochę częstuję, trochę testuję. Chcecie?
Nie, ja dziękuję.
Hmm? Aha.
Na towarzystwo przyszedłem tylko.
Skosztuj mi to żółte. Co o nim myślisz?
Żółte. Czekaj.
No ale to już to... A no, no i patrz, no i
Ja zjem.
O, spadło.
poszło. No ale tą galaretkę spróbuj.
No dobra, ale to...
No i co?
Masz takie, wiesz, takie faszkowate, ale powiem ci...
Ale na wesele będzie dobre?
A na wesele?
El Elwira, wychodzisz za mąż?
Nie, moja siostra.
Tato to zawsze mówiłaś, że jeździłaś z nią na takie wystrzałowe wakacje.
Nawet do zawiercia. Hmm?
Mhm. A to Zawiercie to kojarzę, to szalone miasto.
No. Słuchajcie, ja mam prośbę, bo ja w przyszłym tygodniu muszę mieć popołudnia wolne. Czy możecie wziąć mi moich pacjentów, tych popołudniowych?
Mm.
Bo słuchajcie, ja muszę jej pomóc. Nie ma dziewczyny na lokalu, nie ma sukienki. Nic nie ma, nic nie ma. No ciasto, no, ciasto.
A kiedy masz tą, to, to wesele?
Za pół roku.
O, no to jak z bicza strzelił, rzeczywiście.
Czasu nie masz, no.
O.
Co?
Mm, słuchaj, nie ma problemu.
Słuchaj.
Hmm?
Po to są te spotkania, wiesz, żeby, żeby sobie pomagać, także...
Super, dzięki.
Ale ty mówiłaś, że co, że nie masz restauratora żadnego, tak?
Nie, no nie mam.
No słuchaj, no ale ja mam, tak?
Tak?
Teraz y, alternaria y, sieje i na pewno się pojawi. Człowiek, który ma restaurację, słuchaj, tani nie jest, ale świetnie dywersyfikuje porcje.
Mhm.
Dla dorosłych, dla średniaków, znaczy młodzieży, dla dzieci. Możesz tym żonglować dowolnie.
Co ty mówisz?
Jest bardzo otwarty.
Ja mam z kolei złotnika, wiesz, co to się leczy u mnie na astmę. Już powiem ci lata. Zresztą właśnie jak, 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 jak miałem ślub z Madzią, nie? To, to mama nam dała pierścionek, wiesz, on zrobił ci dwie obrączki i mówi, że jeszcze zrobi ten, y, kolczyki dla, dla Madzi, ale myśmy nie chcieli, bo złota zostało, wiesz.
Mhm.
Ale, ale uczciwy, kamień zwrócił, ale uczciwy, no, no kogo ja tam jeszcze mam, no?
Ale, ale kamień, kamień zwrócił.
Stolarza kojarzę.
No, stolarz zawsze się przydaje.
No nie, no stolarz to chyba się nie przyda. Jak...
No, ja uważam, że wiesz, lepiej mieć niż nie mieć. Hmm. Słuchaj.
A ty, ty jeszcze masz czego?
Kogo? Tego...
No tego, wiesz.
Masz zespół?
No nie mam, no jak nie, nic nie mam.
Słuchaj, a ja mam gościa, który robi za cały zespół. Klawiszowiec. Mhm. Ale ma takie, wiesz, brzmienia, ten wyczucie rytmu ma ogromne.
Co ty? Twój pacjent?
Nie do końca pacjent przychodzi z mamą, tam pomaga, bo starsza mama jest i, i jakby tłumaczy, wiesz, te wszystkie sprawy. Bardzo uroczy człowiek, ja myślę, że robi to świetnie, bo pokazywał mi takie demo.
Niesamowite.
A ty, a ty nie masz tam, żeby w, w kartotece swojej Spra sprawdziłabyś, no?
Pacjentów?
No może też by jacyś, wiesz, kto, kto, ktoś się znajdzie, nie wiem, no.
Nie musisz mieć, no przecież świat jest mały, no.
Nie no. Ja mam, mam, ja mam, ja mam świetnych pacjentów, ale ja też nie chcę ich wykorzystywać, no.
Ale jak wykorzystywać?
Mm.
Przecież to jest normalna, uczciwa transakcja, płacisz, wiesz.
Jak to coś ty tam normalnie płacisz, wiesz, coś ty, Elwira.
No to ja no, mam, ale ja mam pedagogów samych, no. Maszynistę mam.
Ale to maszynista nic ci na, na weselu nie zrobi, coś tam.
No ale to wszystko niemożliwe, to kogoś tam jeszcze musisz mieć. Pomyśl, pomyśl, pogłówkuj trochę.
Aha, ostatnio przyszedł do mnie, świetnego mam pacjenta, ale no nie wiem, wylewki robi.
No przecież jak znalazł. Ten twój stolarz, Jurek, ten twój od wylewek.
No. No.
Słuchaj, skrzykną się razem, wiatę ci postawią na wesele dla gości.
Bo wiesz,
Co ty mówisz?
Wiata musi być, wiesz,
Elwira, wiesz, bo jak, jak, jak wiesz, jak, jak zrobisz wiatę bez wylewki, bez, bez fundamentu, to wiesz, przyjdzie wiatr, ci zwieje. I gdzie się podziejesz z tymi, z gośćmi?
się zawali jak, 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 jak wiesz, z zapałek może jeszcze być jakiś wypadek.
Co zrobisz?
No właśnie, nie no, nie no, nie no, <laughs> nie wiem, co
Co zrobisz? Coś...
Wiaty trzeba robić mocne, to w ogóle nie ma do dyskusji.
zrobię.
Hmm?
Czyli co?
No co?
No słuchaj, no podsumowując, nie? Ci twoi pacjenci i ci nasi, co ci wiesz, podeślemy, byś miała z głowy.
No i widzisz, Elwira, jakich masz kolegów nie od parady?
No.
No.
Nie no. Aha, czyli ja nie muszę w przyszłym tygodniu mieć yy, wolnego?
Ale nie, nie coś, to się, to, to się nie wyrobisz. Z taką ilością pacjentów to się nie wyrobisz, to jest niemożliwe.
Jest niemożliwe. No. A my jakoś tam, wiesz, jakoś tam spędzimy ten czas, jak nam zostanie troszeczkę wolnego.
No świat się nie zawali.
No.
Wiesz, weźmiemy wolne i tyle, co.
Hmm.
Adamed dla rodziny.